Jak wyglądały moje początki w Sunrise? Cóż, jestem dinozaurem, także muszę sięgnąć pamięcią daleko wstecz. To był 2006 rok. Cieszę się, że zaczynałam jako handlowiec, bo poznałam od podszewki pracę, którą dziś powierzam członkom moich zespołów sprzedażowych. Kiedy obejmowałam stanowisko lidera, wśród moich koleżanek i kolegów nie zdawałam sobie sprawy, jak ciężka i wymagająca będzie to praca, ale też jak dużo satysfakcji będzie przynosić. Myślę, że dziś z perspektywy mogę powiedzieć, że ciężka praca popłaca i cieszę się, że tak wielu spośród pracowników firmy przełożyło to na swoje ciekawe ścieżki kariery. Moja kariera w Sunrise to wypadkowa własnych ambicji i predyspozycji. Myślę, że pomaga też wiara w sukces i charyzma. Osobiście przeszłam długą drogę, doświadczyłam i pracowałam jako nie tylko handlowiec, ale i team leader, trener, audytor, pisałam standardy handlowe, także mam ogromne doświadczenie, którym staram się dzisiaj dzielić z moimi koleżankami i kolegami, pomagać, wspierać i z przyjemnością obserwować, jak ich ciężka praca przekłada się na ciekawe ścieżki i naprawdę fajny rozwój. Myślę, że to najprzyjemniejsza część mojej pracy. Co robię dziś w pracy? Zarządzam kilkudziesięcioosobowym działem. W tej chwili jest to kilka teamów sprzedażowych w różnych lokalizacjach. I oczywiście na przestrzeni czasu charakter mojej pracy się zmienił. W tej chwili bliżej współpracuję z menedżerami, z team liderami zespołów, z trenerami, z audytorami, czy chociażby z działem trade marketingu. Natomiast osobiście bardzo doceniam i ważne dla mnie jest, że stanowisko dyrektora otrzymałam tuż po powrocie z mojego macierzyńskiego, kiedy urodziłam drugiego synka. Myślę, że jestem takim dowodem na to, że można mieć szczęśliwą rodzinę, być szczęśliwą mamą i żoną, a jednocześnie fajnie prowadzić swoją karierę zawodową. Po pracy jestem szczęśliwą żoną i mamą. I podobnie jak dwójka moich synów, uwielbiam góry. Spędzamy tam praktycznie każde wakacje. A jeśli chodzi o moje antidotum na stres, przyroda, taniec, muzyka, to zawsze działa i pozwala mi ładować akumulatory.